Dobra, czas założyć nowy kraj. Nazwę go Polan i zostanę władcą. Mieszkańcy Polan, nasz kraj przyjmie chrzest.
Mieszkańcy, mianuje się królem Polski.
Witaj, Królestwo Polskie.
Wynochaty Mongołu z mojego kraju. Hej Wielkie Księstwo Litewskie, czy chcesz Unię Polsko-Litewską?
No, oczywiście.
Hej Wielkie Księstwo Litewskie, czy chcesz połączenie w jeden kraj, który będzie się nazywać Rzeczpospolita Obojga Narodów?
No, oczywiście.
Arcyksięstwo Austria i Prusy, czy chcecie rozbroić Rzeczpospolite Obojga Narodów tak, żeby nie istniała?
No, oczywiście. Hej, Rzeczpospolita Obojga Narodów.
Myślicie, że ja zniknę? Ja wciąż będę istnieć.
Ta, na pewno. Już to widzimy.
Bonjour Księstwo Warszawskie. Czy pójdziesz ze mną zaatakować i zająć Moskwę?
Tak, Napoleonie Bonaparte.
A. A.
A ty gdzie?
Nareszcie, odzyskałem niepodległość.
Giń Polsko, giń.
Chciałbyś Rosjo Sowiecka, chciałbyś.
Eee. Polsko, może pokój?
No okej.
Guten Tag, Polsko.
Priwiet, Polsko.
Jeszcze ty. No nie, to są jakieś żarty czy co? Precz z nazistami.
Polsko, N R D, Czechosłowacjo, Rumunio, Albanio, Węgry i Bułgario. Założymy też militarną unię jak ci kraje kapitalistyczne z zachodu, i nasza będzie nazywać się Układ Warszawski.
No, okej.
Uuu, jest już ta godzina. Dobra, idę włączyć teleranek.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa, w zgodzie z postanowieniami Konstytucji, wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Dobra, mam dość, kończę z komunizmem. Przechodzę na kapitalizm.
Ech, to jest mój koniec, żegnajcie wszyscy i ty też towarzyszy Z S R R.
Polsko, czy chcesz dołączyć do mnie?
No oczywiście.
Polsko, a ty chcesz dołączyć do mnie?
No oczywiście. Dzięki widzu, że obejrzałeś filmik o mojej historii. Jak ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami i shortsami. Do zobaczenia. Niech żyje Polska.